Ta prezentacja jest już moją ostatnią związaną z polsko-niemiecką historią Gościszowa. Na koniec historia jednego z trzech młynów, które przed drugą wojną światową istniały w Gościszowie. Do dzisiaj istnieją budynki po dwóch z nich. Jeden znajduje się naprzeciwko ruin gościszowskiego zamku, a drugi w Dolnym Gościszowie. Oba budynki już od dawna nie pełnią swojej roli związanej z mieleniem zboża na mąkę. Dzisiaj są to budynki w pełni mieszkalne. Trzeci z młynów, po którym dzisiaj pozostały już tylko fragmenty ruin, znajdował się między nimi i przed wojną był nazywany Młynem Środkowym. Ta prezentacja jest dlatego stworzona, gdyż jedna z osób rodzinnie związana z tym młynem odegrała pewną epizodyczną rolę w historii polskiego już Gościszowa. Kiedy dokładnie powstał ten młyn, dzisiaj już nikt tego nie pamięta. Wiadomo, że do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku młyn należał do rodziny Hartmann. Ta rodzina pojawiła się w Gościszowie około roku tysiąc osiemset czterdziestego. Wiadomo, że w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku August Hartmann żeni się z mieszkanką Wykrot Henrietną Knebel i miejscem ich zamieszkania staje się Gościszów. Z tego związku rodzi się między innymi Wilhelm Hartmann, o którym wiadomo, że był mistrzem młynarskim i prowadził ten środkowy młyn w Gościszowie. Umiera w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym i zostawia między innymi dwuletniego syna Oskara, który, jak się później okaże, będzie ostatnim właścicielem tego młyna. Kiedy Oskar Hartmann stał się dorosłym mężczyzną, żeni się z Metą Petzold z Radostowa i wspólnie zakładają rodzinę. Młyn Oskara Hartmanna nie tylko przerabiał zboże na mąkę, ale również produkował prąd, z którego korzystał nie tylko on, ale również sąsiednie gospodarstwa. Ten młyn, podobnie jak dwa pozostałe, był młynem wodnym. Młyn Hartmanna był zasilany przez potok Sowinkę, która płynie od strony Mściszowa i nieco dalej zasila płynącą przez Gościszów rzekę Iwnicę.
W tysiąc dziewięćset jedenastym roku rodzi się Oskarowi Hartmannowi syn Karl, który w przyszłości będzie przygotowywany do przejęcia młyna od ojca, kiedy z racji wieku Oskar już nie będzie mógł go prowadzić. Młody Karl uczył się najpierw w szkole podstawowej w Gościszowie, a później we Lwówku, do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego. Następnych sześć lat spędził na nauce praktycznej zawodu młynarza. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku na zwykłym rowerze w ciągu trzech tygodni pokonał tysiąc sześćset kilometrów, jeżdżąc po Niemczech i odwiedzając po drodze istniejące wówczas młyny. W swoim niebieskim zeszycie zapisywał ciekawe dla niego spostrzeżenia, które później mógł ewentualnie wykorzystać w rodzinnym młynie, którego kiedyś miał stać się właścicielem. Na swoim prostym rowerze, który oczywiście w tamtych czasach nie miał żadnych przerzutek, bez żadnego specjalnego ubrania do tego typu przejażdżek na tym pojeździe, jak to jest dzisiaj, przemierzał Niemcy, nocując często w tych odwiedzanych młynach lub przydrożnych gospodach. Najdalej dojechał w okolice Frankfurtu nad Menem. Jego brat, który został telegrafistą i pracował w podberlińskim Poczdamie, by móc nadal pracować tam, gdzie pracował, musiał w czasach rządów Adolfa Hitlera dostarczyć dokumenty o swoim czystym aryjskim pochodzeniu. Z tego powodu musiał wykonać paszport rodowy, który przy okazji wyrobił również dla brata Karla, sądząc, że jemu też może kiedyś się to przydać. To w perspektywie przyszłości okazało się bardzo dobrym posunięciem, gdyż w wyniku drugiej wojny światowej dokumenty związane z urodzeniami, ślubami i zgonami mieszkańców przedwojennego Gościszowa po prostu uległy zniszczeniu i nie ma ich obecnie w niemieckich oraz polskich archiwach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Karl Hartmann żeni się z Friedą Menzel, dwa lata od niego młodszą, która urodziła się i spędziła dzieciństwo w Kościelnikach Górnych. Jej ojciec posiadał kuźnię w tej miejscowości. W czasie pierwszej wojny światowej odniósł takie rany, które nie pozwoliły mu na dalszą pracę kowala. Z tego powodu sprzedał dom z kuźnią w Kościelnikach Górnych i kupił gospodarstwo rolne we Mściszowie.
We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybucha druga wojna światowa. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku rodzi się Karlowi i Fridzie pierwsza córka Inge. Dwa lata później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, rodzi im się drugie i zarazem ostatnie dziecko, Anneliese. Karl zostaje powołany do wojska, a do młyna zostaje przydzielony przymusowy robotnik z Jugosławii, Serb, o którym dzisiaj właściwie nic więcej nie wiadomo, nawet jak się nazywał. Zachował się jednak na zdjęciu w towarzystwie Oskara Hartmana, dwóch jego wnuczek oraz jakiejś kobiety z sąsiedztwa. W życiu tej rodziny odegrał niebagatelną rolę. Nie tylko, że pracował w młynie Hartmanów, ale pewnego dnia zauważył, że starsza dziewczynka mająca wówczas trzy latka bez opieki chodzi blisko głębokiego kanału doprowadzającego wodę do młyna. W pewnym momencie dziewczynka wpadła do tego kanału. Serbski przymusowy robotnik mógł odwrócić twarz, udać, że nie widział tej sytuacji, był tylko słowiańskim gorszym gatunkiem człowieka. Ówcześni Niemcy w swej ideologii rasistowskiej i propag-, propagandzie hitlerowskiej traktowali Słowian. On jednak udzielił dziecku pomocy, wyciągnął topiące się dziecko z kanału. Dziadek dziecka za to, co zrobił Serb, chciał wystar- wystarać się u miejscowych władz zwolnienie go z przymusowej pracy i powrót do domu. Władze się jednak nie zgodziły i pozostał jako przymusowy robotnik w młynie aż do wkroczenia Rosjan do Gościszowa w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dziadek chciał, by jego wnuczka wiedziała, komu zawdzięcza swoje życie, i zostało wykonane zdjęcie. Na zdjęciu dziadek z lewej strony, a Serb z prawej strony trzymają za rączki uratowane dziecko. Obok kobieta z sąsiedztwa trzyma młodszą wnuczkę. To zdjęcie było również ostatnim zdjęciem Oskara Hartmana. Kilka miesięcy po wypadku z wnuczką, w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku ulega śmiertelnemu wypadkowi we własnym młynie. To nie był koniec nieszczęść, jakie miały spotkać rodzinę Hartmanów. Dziewięć miesięcy później, w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, w wojskowym lazarecie w Legnicy umiera Karl Hartmann, syn Oskara i ojciec obu dziewczynek, które wówczas miały cztery i dwa latka. Umiera z powodu odniesionych ran i zostaje martwy przywieziony na wozie konnym do rodzinnego domu. Trzy miesiące później, dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Rodzina Hartmannów, która teraz składa się z teściowej, synowej oraz dwóch dziewczynek, wraz z innymi mieszkańcami Gościszowa ucieka przed zbliżającą się Armią Czerwoną. Frida Hartmann w niebieskim zeszycie, w którym kiedyś jej nieżyjący mąż zapisywał miejscowości odwiedzane w czasie rowerowej wyprawy szlakiem ówczesnych młynów, teraz ona zapisuje miejscowości, przez które uciekali i gdzie się zatrzymywali na noclegi. Ostatecznie po prawie półtorej miesiąca rodzina Hartmannów dociera dwudziestego siódmego listopada do miejscowości Ebersbach obok Großenhain w Saksonii, gdzie próbują się tymczasowo osiedlić. Teraz od rodzinnej miejscowości, miejscowości dzieli ich około stu sześćdziesięciu kilometrów. Kiedy ósmego maja zakończyła się druga wojna światowa, Meta Hartmann, żona zmarłego Oskara oraz teściowa Fridy, postanawia wraz ze swoją siostrą wrócić w rodzinne strony do Gościszowa. Wyruszyły w drogę powrotną dwunastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Na miejscu okazało się, że młyn został zniszczony w wyniku walk, kiedy przechodził przez ten teren front. Zamieszkały w sąsiednim gospodarstwie. Jednak już w czerwcu wraz z innymi niemieckimi mieszkańcami już polskiego Gościszowa musieli przymusowo opuścić wieś. Władze polskie postanowiły pozbyć się z terenów przygranicznych wszystkich Niemców przed zbliżającą się konferencją lipcową tak zwanej Wielkiej Trójki, czyli Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii oraz Związku Radzieckiego, która ostatecznie miała zadecydować o zachodniej granicy Polski. Rodzina Hartmann ostatecznie osiedliła się w Ebersbach obok Großenhain. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku po raz pierwszy po wojnie do Gościszowa przybyła Frida Hartmann i jej młodsza cór-, córka Anneliese z mężem. Odwiedzili ruiny swojego domu, które już wówczas były mocno porośnięte bujną roślinnością. Udali się również na cmentarz, na którym nie było już prawie żadnych niemieckich nagrobków. Nie było również nabro-, nagrobka Oskara i Karla Hartmannów. To wywołało w nich wielki smutek, zwłaszcza dla trzydziestoletniej wówczas Anneliese było to przykre doświadczenie. Wówczas stwierdziła, że jej związek z rodzinnymi stronami i ogólnie ze Śląskiem właśnie się zakończył. Sama nie posiadała właściwie wspomnień związanych z rodzinną miejscowością, bo ile może zapamiętać trzyletnie dziecko, które opuszcza rodzinny dom.
Upłynęło trzydzieści dwa lata, kiedy znowu w dwa tysiące czwartym roku odwiedziła Gościszów. Choć celem samym w sobie nie była rodzinna miejscowość, ale chęć wycieczki do Świeradowa Zdroju. Od tego momentu pojawiło się zainteresowanie Śląskiem oraz rodzinną miejscowością. Teraz do pokona-, pokonania miała blisko czterysta kilometrów z miejscowości Sömmerda w Turyngii, gdzie zamieszkała po zawarciu małżeństwa, do rodzinnego Gościszowa. Dosyć często wspólnie ze swoją rodziną oraz rodziną swojej siostry przyjeżdżały do Gościszowa, zwiedzały go oraz starały się poznać pod względem turystycznym oraz historycznym jak najbardziej również Śląsk. Anneliese po męż-, po mężu Schiede zaczęła również pisać artykuły do gazety Bunzlauer Heimatzeitung ze swoich wrażeń z podróży na Śląsk. Panią Anneliese Schiede poznałem w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku na zorganizowanym przez dawnych niemieckich mieszkańców Gościszowa jubileuszu pięćsetlecia dzwonu wiszącego w kościele w Linde koło dolnosaksońskiego miasta Hildesheim. Ten dzwon jeszcze do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wisiał na wieży gościszowskiego kościoła, kiedy przez władze niemieckie został z niej ściągnięty celem przetopienia na uzbrojenie dla niemieckiej armii. Dzwon szczęśliwie jednak przetrwał wojnę i do dzisiaj bije w miejscowości, wokół której po wojnie zamieszkała część przedwojennych mieszkańców Gościszowa. Pani Schiede z tej uroczystości napisała artykuł do wspomnianej gazety. Niedługo potem sołtys Gościszowa Ludwik Torba oraz ksiądz proboszcz Janusz Wilk postanowili upamiętnić dawnych niemieckich mieszkańców Gościszowa, których prochy spoczywają na zlikwidowanym niemieckim cmentarzu, znajdującym się kiedyś wokół kościoła. Pani Schiede z radością się w tą inicjatywę zaangażowała, gdyż prochy jej ojca, dziadka oraz innych przodków i krewnych na tym cmentarzu się znajdują. Dawni niemieccy mieszkańcy Gościszowa ufundowali dwie tablice pamiątkowe, jedną w języku polskim, a drugą w języku niemieckim. Obecni polscy mieszkańcy Gościszowa zamontowali te tablice oraz przygotowali okolicznościową uroczystość, na którą zaprosili dawnych niemieckich mieszkańców tej miejscowości.
szóstego września dwa tysiące dwudziestego roku to właśnie między innymi pani Anneliese Schiede oraz jej wnuk Michael Maruszek ze strony niemieckiej odsłaniali pamiątkowe tablice. Ta uroczystość była pierwszym oficjalnym spotkaniem obecnych mieszkańców Gościszowa z dawnymi niemieckimi mieszkańcami. Ze względu na to, że to był okres pandemii koronawirusa, to z tych przedwojennych mieszkańców było tylko właśnie pani Schiede. Inni ze względu na wiek i przede wszystkim olbrzymi strach przed demonizowaną wówczas chorobą nie zdecydowali się na przyjazd. Pani Schiede po tym wydarzeniu napisała artykuł do gazety Bunzlauer Heimatzeitung, chwaląc mieszkańców Gościszowa za pięknie zorganizowaną uroczystość oraz wielką gościnność. Trzy lata później, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pani Schiede przyjechała ponownie do Gościszowa wraz z córką, zięciem oraz wnukiem. Tym razem, mając już osiemdziesiąt jeden lat, postanowiła pokonać tą drogę, którą wraz z najbliższymi jako trzyletnie dziecko pokonała w czasie ucieczki z Gościszowa dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dzięki informacjom zawartym w niebieskim zeszycie swojej mamy, która zapisywała te miejscowości, gdzie się zatrzymywali na spoczynek, wiedziała, jak przebiegała trasa tej ucieczki. Zaczęła od Gościszowa, od miejscowego kościoła, gdzie w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim została ochrzczona. Poprosiła mnie wcześniej, poprzez wiadomość e-mail, o towarzyszenie jej w tym dniu. Razem z moim bratem, bratankiem Szymonem, e, który dobrze zna język niemiecki, towarzyszyliśmy jej i jej najbliższym w tym pierwszym dniu ich niecodziennej podróży. Po zwiedzeniu kościoła i rozmowie z księdzem Januszem Wilkiem, który opowiedział o pewnych detalach architektonicznych, zapalili znicze oraz złożyli kwiaty pod tablicami pamiątkowymi, które odsłaniali trzy lata wcześniej. Następnie udaliśmy się na nieistniejący cmentarz dworki, dworski znajdujący się między Górą Cyganką a Lochami Boga, czyli dawnym miejscem pogańskiego kultu miejscowych Słowian. O tym miejscu pani Schiede dowiedziała się akurat ode mnie i bardzo chciała tam pójść, mimo że do zobaczenia właściwie tam już nic nie ma. Następnie krótki spacer obok ruin zamku, kościoła ewangelickiego oraz starej świetlicy wiejskiej. Potem dłuższa chwila spędzona przy ruinach jej rodzinnego domu, ówczesnego środkowego młyna. Niestety, ktoś tam wyniósł worki ze śmiećmi i stare opony, co wywołało u mnie poczucie pewnego wstydu.
Pani Schide zerwała pierwsze polne kwiaty, które w tym czasie zakwitły na ruinach tego młyna. Nieopodal, właściwie w sąsiedztwie znajduje się warsztat samochodowy o ciekawej nazwie Gisman, która nawiązuje do przedwojennej nazwy wsi. Pani Schide ze względu na nazwę oczywiście tym warsztatem się zainteresowała. Chciała zrobić również zdjęcie. Były właściciel warsztatu, Eugeniusz Ładocha, który jednocześnie nadal tam pracuje, zaprosił całą ekipę do biura warsztatu i wszedł w konwersację z gośćmi z Niemiec w ich rodzimym języku, co tym bardziej miło zaskoczyło tych dosyć nieoczekiwanych gości. Na koniec jeszcze krótki postój przy poniemieckim domu rodziny Omiatacz, znajdującym się przy głównej ulicy, i zrobienie kilku fotografii dla byłego mieszkańca tego domu, Gintera Zajdla. Po opuszczeniu Gościszowa zaprosiłem gości z Niemiec do siebie do domu w Nowogrodźcu. Tam poczęstowałem ich tradycyjnie polskimi pierogami i najlepszym ciastem z nowogrodzieckiej cukierni. W czasie rozmowy pani Schide wyciągnęła swoje rodzinne zdjęcia z czasów życia jej rodziny w Gościszowie. Wówczas opowiedziała między innymi tą historię o uratowaniu przez przymusowego robotnika z Jugosławii jej starszej siostry. Na koniec wymieniliśmy się prezentami, głównie związanymi z historią Gościszowa. Przez kolejny tydzień pani Schide wraz z rodziną podążała szlakiem ucieczki jej rodziny. W lipcowym oraz sierpniowym wydaniu niemieckiej gazety Schlesische Heimatzeitung z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego ukazał się jej artykuł z tej niecodziennej wycieczki. Stworzyła również w kilku egzemplarzach album w postaci książki ze zdjęciami i opisami z tej podróży i jeden z nich mi później przesłała. Bardzo możliwe, że ten artykuł w niemieckiej gazecie był już ostatnim o Gościszowie. Pokolenie Niemców urodzonych w Gościszowie już jest bardzo zaawansowane wiekowo i bardzo szybko odchodzi, a wraz z nimi niemiecka historia Gościszowa. Pani Anneliese Schide jest tym ostatnim pokoleniem dawnych niemieckich mieszkańców tej miejscowości i również z tego powodu ta prezentacja została stworzona. Tak jak nadmieniałem na początku tej prezentacji, jest to już moja ostatnia prezentacja o historii polsko-niemieckiej Gościszowa.